Weź go tam poczęstuj ołowiem, bo chłopiec się tak chętnie by spróbował. Szybciej, szybciej, no bo was zjedzą, no. Gdzie w pizdu was zjedzą? <clears throat> Nie chce mi się was bić wszystkich. Pierdolę was. No szybciej, szybciej, szybciej. Kurwa, szybciej, szybciej zapierdalać. Pseudo-żołnierze. Moi pseudo-żołnierze. Żołnierzyki, kurwa. Z Pokebola. No, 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 dawaj, dawaj, tam jeszcze jeden gej stoi, to mu zaraz go poczęstujemy czymś smacznym. Zobaczymy, o co poprosi, to dostanie. No, co jest, co jest? Do shotguna, kurwa? Cwelu garbaty? Z daleka patrz ta jak strzelajta, widzicie? Prawie w ogóle gość nie dostaje. Bo to jest też, wlicza się jako obrażenia i tak dalej. Czym dalej, tym gorzej. Nieważne jaka broń. No mogę się mylić oczywiście, nie? Bo mi patrzę, i tak strzelam, strzelam jak pojebany, nie? I tak mogę wystrzelić w chuj amunicji, naprawdę. O, albo z bliska, nie? Z pistoletu. No, od razu więcej, no. Kurwa, tak dużo. Jakieś tu wyjątkowe gówno takie. Odporne jest. Dobra, to weź ta tam tego. Amunicję. Boże, Mike znowu ugryziony, ja pierdolę. To już przesada jest, lekka. No. Nie, gdzie, kurwa, baranie biegniesz? Tutaj zapierdalaj. O. <clears throat> Biegnij tu. Jedź ta tam. I będzie gitara. Zaraz tylko tak, budynki te splądrować. Co w nich jest, kurwa, ciekawego? Przydatnego, bym powiedział. Ten co, kurwa? Obiad? W nosie ma? O. Ktoś mnie namierzył. O kurwa, jak ty się rozpędził, Majku, ty, Jacku, czy jak on tam. O kurwa. Muździn, zapierdalaj. Strzelaj ta. Do shotguna. Trzeba wyczyścić towarzystwo. No ty co, kurwa, Rambo taki? Chyba ci się w dupie troszkę poprzewracało. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Ojejku, Jack dostanie po piździe. Gra nas zmusza do intensywnego myślenia w dupę jeża. Ładuj to, kurwa, no zagryza nas. O kurwa.
No to się zaczyna gorąco robić. O kurwa. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty tam strzelaj. Wy strzelaj ta... Czekaj, czekaj, czekaj. O. No. Dawaj, dawaj. O. Kurwa, hardkorowo, zbytnio, hardkorowo. Kurwa. O kurwa. Łożysz w dupę. Zajebią mi go zaraz. Muszę się zmobilizować. Czekaj, ty Majku uciekaj, bo ty kurwa zdechniesz. Na 100%. Jak cię nie uratuję. O. Czekaj, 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 czekaj. Kurwa, ciężka sytuacja troszkę. No dobra. O kurwa, uciekaj, Majku, uciekaj do chuja. O ja pierdolę, no. O, żeż w dupę, no. Niech to chuj. Ich weźmie. Ale kurwa, no. Znowu dałem się wyruchać, ja pierdolę. Ja pierdolę, no nie, no. Myślałem, że dadzą radę, a to chuja. No bywa czasem tak, no. Chuj, tutaj zaczynamy. Ja pierdolę, no zajebiście. No. Dobra, tutaj to już nie będziemy zabijać, pierdolę. Na chama zrobimy to. O kurwa! No żeś zapomniał o tym. No zapomniałem, kurwa. Konkret. <clears throat> Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Dobra, strzelaj tam. Strzelać, kurwa, tam. Napierdalać w to gówno. Kurwa. Wszyscy strzelać. Prawie wszyscy, nie? Nie da się pierdolić, będziemy wszyscy strzelać, będziemy, kurwa, strzelał jakiś chuj go wie kto. Teraz zagramy jak tacy, kurwa, nieoszczędni, nie? Powiedziałbym. Nie będziemy oszczędzać, kurwa. W środkach. No i hop, zapierdalamy, no. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No. Dawaj, dawać. Nie, może jak będę chciał, to granata pierdolniemy jeszcze, nie? Teraz może celnie nieco.
Dawaj, biegnij, kurwa, tutaj. Otwieraj te drzwi. Mike tutaj. Albo czekaj, czekaj, czekaj. Mike to czy tutaj? Muździn tu. Ten tu i chuj, będzie gitara. <clears throat> Szybciej zapierdalaj, kurwa, czas marnujemy. Tak, biegnij, biegnij.
This will take a moment.
No, moment, moment, kurwa. Dobra, otworzyło się, otworzyło się. To chodź. Pozamiatamy szybciej ich. Mike, załaduj. Na wszelki wypadek. O. Kurwa, pobawimy się granatami. Tylko teraz tak bardziej precyzyjnie bym powiedział to. Ty, Mike. O kurwa, ale wysadziło. O. Wow. Oho, ho. Dobra. Jeszcze raz rzucaj ta kurwa. Ho. Trochę niezbyt celnie. O. A chuja. Daj grubasie gdzieś tak o może. O. Dobra, dawaj. Jeb. Jeb. Kurwa, co tak? Daleko rzucasz. Za blisko też nie warto, bo to kurwa wiadomo. Co się może stać. O kurwa, ale wyjebało. Teraz mnie nie zawstydź. O, czekaj, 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 o tak o jakoś. No rzucaj granata, kurwa, rzucaj granata. O. Kurwa, ten jeszcze ładuje. No, rzucasz? Nie wiem, czy rzucił nawet. Strzelaj tego. Strzelaj. O kurwa, ale wyjebało. Wręcz pięknie. No, idź do piekła, kurwa, masz rację. Te baraki pojemne nawet. Granaciki się przydały, oczywiście. Dobra, teraz już się nie damy wyruchać. Jesteśmy naprawdę w tym dobrzy.
Aha. Co tutaj jest w ogóle? Takiego pięknego do wzięcia. Odpala się ten. Ten turbo chuju muju. Silnik pewnie odrzutowca czy tam czego innego. Jakiejś radzieckiej machinerii. No, to co, ludziska, idziemy, no. No ruszaj tam w dupę. No ruszyć dupska, no. Ruszyć dupska, kurwa. O. Ja pierdolę. No ruszcie dupę, no. Idziecie tak wolno, biegniecie, jeździcie. Jedziecie, biegniecie tam, kurwa, jakieś dzikie węże, nie? Kurwa. O, ja pierdolę, na zdrowie, kurwa. Zapierdalamy.